Na pobojowisku zostało nie tylko pełne uzbrojenie dwóch armii. Pozostały tu nadzieje na odsiecz Warszawie, na przedłużenie walki. Broń, którą zakupili ze swych składek mieszkańcy ziemi lubelskiej, obywatele miasteczka Szamotuły w województwie poznańskim. Broń, którą dzieci szkolne Warszawy przekazały Rydzowi Śmigłemu na placu marszałka Piłsudskiego. 170 tysięcy żołnierzy polskich idzie do niewoli spod Kutna. W całej Polsce liczba jeńców sięga już 500 000. Pobici, oszukani idą do niewoli. Spójrzcie na ich twarze. Wczoraj jeszcze czytali w gazetach o przełamaniu linii Zygfryda, o atakach bombowych na Berlin, o pomocy angielskiej i francuskiej morzem i powietrzem dla Polski. Nie przełamano linii Zygfryda. Nie było nalotów na Berlin. Nie będzie pomocy. Będzie niewola. Kanclerz miłującej pokój Rzeszy Niemieckiej robi inspekcję podbitego kraju. Miasta, miasteczka, wsie zniszczone. Ośrodki oporu rozbite. Siła bojowa armii złamana. Drogi, koleje, mosty w ruinie. Kanclerz śpieszy na defiladę w Warszawie. Wprawdzie Modlin się jeszcze broni, ale Modlin to twierdza wojskowa o maleńkim znaczeniu. Ważna jest Warszawa. Tymczasem do Warszawy ściągają wszystkimi dostępnymi jeszcze drogami żołnierze i cywile. Z nad Bzury przebiły się do stolicy dwie dywizje piechoty i dwie brygady kawalerii z armii Poznań i Pomorza. Napływają resztki rozbitych oddziałów, zgubione jednostki bez dowództwa. Może znajdą je w Warszawie. Może tu się przegrupują, dozbroją, stworzą ostatni ośrodek oporu i doczekają pomocy sojuszników. Warszawa zmieniła się do niepoznaki. To już nie tamto miasto, beztroskie, lekkomyślne, nieświadome prawdy. Warszawa wie już, co się dzieje na frontach. Nie, nie z gazet, z tego, co widzi na ulicach. Wraz z wojskiem napływają tłumy uchodźców i uciekinierów. Ściągają tu zewsząd, z obszarów zajętych przez hitlerowców, z popalonych i zbombardowanych wsi i miasteczek.
Kto jeszcze żyw, z resztą dobytku do Warszawy. Za nimi zgliszcza, naloty, śmierć. Może tu znajdą wytchnienie i chwilę nadziei. Póki Warszawa wolna, nie wszystko jeszcze stracone. Opuszczona przez rząd stolica nie myśli o kapitulacji. Formują się robotnicze bataliony obrony Warszawy. Ich trzon stanowią socjaliści i komuniści, jeszcze wczoraj więźniowie sanacji, dziś obrońcy stolicy. Dowództwo obrony obejmuje generał Rumel. Życiem oblężonego miasta kieruje prezydent Warszawy Stefan Starzyński. Dwukrotnie odparto już ataki niemieckie, od Ochoty i od Pragi. Gazety znów podnoszą na duchu. Piszą, że Berlin został doszczętnie zbombardowany, że w armii niemieckiej dezercja i demoralizacja, że cały świat patrzy z podziwem na żołnierza polskiego, na Warszawę. Warszawa będzie się bronić. Festung Warschau, twierdza Warszawa. Tak będą odtąd mówić o polskiej stolicy niemieckie komunikaty wojenne. Pierścień niemieckiego oblężenia zacisnął się ostatecznie wokół stolicy. Führer jest na przedpolach. Trzeba mu pokazać, jak się zdobywa miasto. Rozpoczyna się bombardowanie koncentryczne. Piechota czeka na rozkaz szturmu. Armaty i Luftwaffe przygotują grunt. Teraz już nawet nad Warszawą nie ma obrony przeciwlotniczej. Nie ma polskich myśliwców. Niebo wolne dla czarnych krzyży. W mieście coraz więcej pożarów. Teraz inaczej niż za pierwszych dni. Już nikt nie patrzy w górę na walki powietrzne. Nie ma walk powietrznych. Są tylko bomby. Bomby i pociski. Bezustannie. Zabite konie pójdą na mięso. Zaczyna brakować żywności. Głód zagląda w oczy. Brak wody.
Szpitale zbombardowane. Skończyły się lekarstwa. Zaczyna brakować miejsca na groby.
Uwaga, uwaga! Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. Uwaga, uwaga!
Raz jeden ucichło wszystko. Niemcy przerwali ogień, by placówki dyplomatyczne mogły opuścić Warszawę. Uśmiechy, ukłony, kurtuazyjne gesty, prawdziwi rycerze. W specjalnym pociągu tuż pod Warszawą kwatera główna Hitlera. Cała śmietanka. Göring, Keitel, Himmler. Wbrew wszelkiej logice to szalone miasto broni się. A tymczasem komunikaty niemieckie zdążyły już obwieścić światu, że wojna z Polską została ostatecznie zakończona. Kłopot i właściwie skandal. Trzeba wzmóc obstrzał, nasilić bombardowanie z powietrza. Stamtąd już nawet artyleria się nie odzywa. Jak się teraz nie poddadzą, zagrzebiemy wszystkich pod gruzami. Ogień artyleryjski trwa teraz dzień i noc. Naloty nieprzerwanie. Bombowce hitlerowskie startują spod warszawskich lotnisk. Führer może spokojnie pozować fotografom na pierwszej linii frontu. Jak dobry gospodarz dogląda osobiście wszystkiego. To już ostatnia faza ataku i ostatni akt obrony Warszawy. Fala pożarów ogarnęła całe miasto. Nie ma już czym ich gasić. Wodociągi przestały działać. Tam musi być piekło, entuzjazmują się hitlerowscy sprawozdawcy wojenni.